Dobra. Okej.
No nie, wszystkie moje zasrane itemy w pizdu!
Hej. Dostaliśmy wspólną celę.
Spierdzielaj. Tam jest twój kąt.
<laughs> O chuj! Spodziewałbyś się tego wchodząc do kibla?
A, ogl- Nie, oglądałem przygody z Ma- oglądałem przygody z Minecraft.
Jak Hogwart!
Czekaj. Tum, tu, du, tu. Tak, oglądałem przygody z Minecraft.
Czegoś nie rozumiem?
Quest, Tomasz.
Co to jest przygody z Minecraft? Co to jest przygody z Minecraft?
No, J J Joker, kurna.
Co to jest J J Joker?
Ach, idiota. Kim jesteś?
Witaj, jestem Tomasz. Nie zgadnę, ciebie też wysłał tu Maltorn?
Ta, dziwne, nic o tobie nie wspominał, od kiedy tu jesteś?
Już kilka dni. Maltorn chciał, żebym rozejrzał się po krypcie. Niestety nie udało mi się. Jak się tu dostałeś? Do celi nie ma wejścia, chyba.
Przez kanały myślałem, że może uda mi ci się wydostać stąd, ale jedyne co do twojej celi to przejście. Kurwa, spieprzę.
Troszeczkę. Bo może jednak dasz radę. Ostatnio jak jeden ze strażników tędy przechodził, udało mi się zabrać mu klucz. Nie zauważył.
No to dlaczego nie uciekłeś?
A widzisz tych strażników? Jak myślisz, co by zrobili, gdybym spróbował?
No racja.
Jak chcesz, to idź, ja się stąd nie ruszam.
Dasz mi go?
W sensie dupy? Y, klucz? Schowałem go w pęknięciu w ścianie, na pewno znajdziesz.
Myślałem, że, że, że dodasz tu w pęknięciu między pośladkami, ale dobra, nieważne.
Dobra.
Cel, wydostać się, uważaj na strażników. Strażnicy są mocni, bez broni, ich nie pokonasz, może trzymaj jako, gdzieś jakąś. Kurde, nie umiem czytać.
To prawda? Też nie?
A!
Powodzenia.
Od, odsuń się! Mam ten toporek i nie zawaham się go użyć.
X D. O, magazyn, dobra. To ty się tam bij. <clears throat> Uuu, branka.
O, żarcie. O, strzały.
Ja zabrałem łuk.
To masz strzały. O, złota moneta.
Ty zamykaj te drzwi, idioto! Zero instynktu zachowawczego, no zero. Czemu ja nie mam żadnej zbroi? Lol. Byłem pewien, że wziąłem buty.
Masz spodnie.
Aha, założyłem już, okej. To słyszę cały czas moby i to mnie niepokoi.
Trochę źle, jak, jak za, nie zauważasz, że założyłeś spodnie.
Zapomniałem, no.
Jesteś ciemiężca mój.
Ciemiężca?
Nie wiem, czy tam tak jak między wierszami. A, puszczaj, a, a, pomocy.
Doskonały lektor! Możesz zatrudnić się w Cenedze.
Otwieraj te drzwi.
Otwieram, a ty się wpierdalasz.
Tu w ogóle jest jakaś straż? A no tak jest, bo się zrespi.
Kurde, pomieszczenie straży, no co tam może być?
Nie wiem, może śpi.
Kurde, totalnie źle yy, ten... Timinguję te ciosy.
A, a.
To nie czas na sen.
Czemu? Zawsze dobry czas na sen. Nie jesteś chyba studentem.
Czyli cela jeden, cela cztery. Dobra, to jest cela cztery. Też... Jest coś w kiblu? O, jest. Złota moneta. Kto spuszcza w kiblu złotą monetę? Mendo, kurde, nie. Chciałeś utopić mnie w kiblu.
<laughs> Nieprawda, nie masz dowodów.
Czekaj, bo... Mam napierśnik dla ciebie.
Dawaj. Ale cię odrzucił.
Jak prawdy, pra, e, praktycznie każda kobieta na tym świecie.
Aha! Jezus Maria, to było smutne.
No było. Nie zamykaj mnie znowu w kiblu. Dobra.
Spokojnie. Od razu w kiblu.
Nie, ale to było kreatywne z tym zabiciem nas. Czekaj, bo gdzie tu jest?
Dawaj.
A, dobra, tu.
Nie wiem, czy tobie też, ale mi się to miejsce bardzo kojarzy z Cubeland. Ko- kojarzysz piosenkę? I ta biblioteka, nie?
Tak, tak. Tylko że tutaj jest, niestety tutaj jest niebo.
Tak.
Ale ba- widziałem to na screenach.
Nie, ładnie wygląda.
No tak, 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 tylko trochę inny klimat.
Troszeczkę. Ej, gra grałeś na tamtej mapie swoją drogą? Z Cubeland?
A tam jest jaka... można tym grać, jakaś mapa z tego jest?
Jest mapa z tego i jest w opisie oficjalnego filmu mapa, na której robili to wszystko.
A.
I ja zwiedza zwiedzałem sobie tą bibliotekę i oglądałem miejsca, w których były te fragmenty, nie? Prawie wszystkie znalazłem. Mega.
No przyjemna rzecz. Ale żeś go rozwalił. Dobra, da.
Czuję się jak trochę jak oszust.
Tylko trochę żal, że straciliśmy wszystkie itemy.
No, trochę żal. W sensie, zdajesz sobie sprawę, że jesteśmy gośćmi, którzy zostali porwani i zamknięci w więzieniu. I tobie żal, że straci...
Ale mógł nam nie zabierać rzeczy.
Tobie żal tylko tego, że straciliśmy przedmioty. No mendo.
<laughs> To nie ja, to on.
W gimnazjum też tak mówili.
<laughs> Nie, ju- gimnazjum już nie ma. O fuck.
<laughs> Karma wraca. Aj, ciężki zombie. Ja pierd... Okej, radź se.
Zajmę się nim. Nie, bo on nie zejdzie po schodach, jak mu nie, jak mu nie dam. Dobra, już wszedł na te schody.
X D.
Dobra, pokonany. Rotten Flesh. O, jedna ukryta skrzynia. I mam klucz.
Dokąd?
Do y, schowka.
Okej, wiem, gdzie to jest. Spotkajmy się tu.
Prowadź, gdzie to jest?
Tu.
No, sku... A!
No!
Spo...
Nie, nie. Za mało grałem w Garry's Moda, nie. Eee, kwatery strażników, stary.
Gdzie? Tu?
Jezus.
A.
Nie, poszedłeś gdzie indziej jeszcze. Kwatery ochroniarzy. Prowadzi to samo miejsce? O, zajebiście.
No! Nie wypychaj ich na mnie, kurna!
Czemu? Przynajmniej oni na ciebie lecą.
Nie interesują mnie. No, ja pierdzielę. Już zdążyłem zrobić unik, bo się przyzwyczaiłem do twojej impertynencji.
Hi, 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 hi.
<laughs> Jaki kurna ten...
Większość zabrałem.
Nie, niech się, niech się nikt nie odzywa, tylko po prostu wszyscy kradną.
Większość za... Straż Janiela.
Jak w P R L-u. O Jezus Maria, nie mam życia!
Co, czekaj? E, e, e. Dobrze, zamknąłem. Jest tylko on sam.
Ale on, na niego nie działa chyba knockback. Wycofaj się stamtąd, kurna!
Cofuję się.
Mam go. O, mam jeszcze nogawicę, zajebiście.
Dobra. Em, powinieneś mieć klucz teraz do Janiela.
Mam, tylko chcę jeszcze po pozbyć się tych tutaj frajerów stąd.
No tak, oczywiście.
Czekaj, to już jest finałowy boss?
Mm, na pewno tego etapu. No dobra, zostało ostatnie miejsce.
Do Jamina, on był chyba pułkownikiem tego...
Janiela.
złego.
Jest jednym z dowódców.
To ty.
Cholera, puszczaj mnie.
Ha! No dobra, skoro tak bardzo chcesz zginąć, brać go!
Rozwalić te ciężkie skurwysyny, serio, teraz kup się na...
Kurna, nie dokończyłeś dialogu, nie miałem okazji się wykazać.
A to był jeszcze jakiś dialog?
Tak, było brać go i zamknij się.
Kurde. Nie, do... nie zauważyłem nawet, za bardzo się skupiłem. Ja wiem, co ta walka oznacza.
Ja pierdzielę, na niego kurna nie działa pieprzony knockback.
No.
Czekaj, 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 bo biorę... Ja pierdzielę, ten gość ma... Aha, bo tak, bo to jest jeden z, z, boss, z bossami jest właśnie ten problem, że nie działa na niego knockback, co? O dobra, to jest chyba jakiś atak szarżą.
Uważaj, no on ma jakieś customowe ataki, no jednak kisiel, tak?
<laughs> Ale go dodżuję za tą kolumną.
Uważaj, bo on puści ci zaraz jakieś potworki i tyle.
Na razie jest dobrze.
Przy czym na razie. On jest cały czas na mnie. A, dobra, puścił jakieś customowe potworki, jakieś gówno, kurna, z, ze sztyletami. Puścić, zostawić. Kurwa mać.
Ała, ej, mocne są te... Kurde mać.
No weź, te małe gówna trzeba zabić.
One mnie zaraz zabiją. Mam trzy H P. I nie mam jedzenia.
Zabiłem suki.
Nie mam H P, nie mam skilla, a to może oznaczać tylko jedno.
Zaraz przegram tę grę. <laughs> A!
Ty, kurde.
Ja pierdzielę, ile on ma, ile on ma kurna z ataku w jednym kurna uderzeniu. Pięć serduszek mi zabrał. A mam full zbroję.
Ała.
O.
O Jezus, masz, masz rację.
Ej, ale te zombiaki jego małe miniony są na jednego hita.
To prawda, jak dobrze trafisz, ale musisz się trafić.
O. Czej. Kurwa, co to? Melgan, szybko idę do dźwigni, do świń, pomocy.
Jaskiń.
<laughs>
Jezus Maria.
Ta jest wiedzy.
Ej, ale podobał, podobał mi się ten efekt, że on zniknął w taki ku-, takim, wiesz, dymie.
Tak, to fajna rzecz.
Dobra, e, dostałem klucz do przejścia Janiela.
Yy, czekaj, bo tu skrzynki jeszcze.
Są? A rację, trzeba ograbić.
No, wokół...
Jestem łupieżcą! Wspaniała wojna! W sumie to jest
To z jakiej, z jakiej to gry jest?
e, Warlord Battlecry.
A. Dobra, naprzód, naprzód, naprzód.
Tam było jestem grabieżcą, nie jestem łupieżcą. Pokój Roberta, potrzebny klucz.
Yy, nie mam tego klucza.
Nieprawda.
Dobra, mówimy Janiel. Dobra, to Janiel jest gdzieś tutaj. W tym dole, czy gdzie?
Możesz spróbować. Sprawdź, czy jest na tym na dole.
A! Ty sukinsynu!
<laughs> Co moi to? Dobra, tepam cię. Chodź. <laughs>
Pozwól mi to sprawdzić! A, dobra, to zabija, bo...
Jezus Maria! Zdajesz sobie sprawę, że teraz zachowałeś się jak takie malutkie dziecko, które widzi, że jest ogień i wkłada w nie rękę i się parzy. Odskakuje, a potem podchodzi jeszcze raz, żeby sprawdzić, czy na pewno.
Kurda! Myślałem, że zabiłeś mnie i zginąłem od upadku, a nie od, a nie od wypadnięcia ze świata, debilu pieprzony.
O, zobacz, tutaj też jest dół, może chcesz sprawdzić.
A dobra, my się chyba nie możemy zabijać.
To na pewno nie jest to dobry pomysł.
Tak, to będzie śmieszna seria. Kurna, mać pieprzony labirynt.
Oj tak, to jest labirynt.
Dobra, szukaj tego klucza. Ja zauważyłem na serii z Europki, że to, to głównie to ty się odzywasz, a ja milczę z reguły.
No to prawda i powinno być odwrotnie, nie uważasz?
A, dobra. Nieumarły górnik. Znalazłem klucz do Janiela.
Okej, ale zbugował się, powinien się na ciebie rzucić.
No rzucił się na mnie, tylko że go zdążyłem go zabić.
A to... Okej. Okay.
Czekaj, bo tu...
Szukamy dalej?
A, dobra.
Obszukujemy dalej te lochy, czy idziemy prosto na Janiela?
Co możemy dostać, jak mamy najlepsze możliwe sety w tym momencie, moim zdaniem? Nie wiem.
Potiony co najwyżej. No ale dobra, chodźmy dalej.
Ale nawet ja potionów jakoś specjalnie nie używam. Chodźmy jeszcze w te... Dobra. Albo dobra, chodźmy już na niego. Chyba nie, nie będzie aż tak, takiego strasznego tego.
W sensie, to wiem, że się serio można pogubić w tych yy, tutaj jaskiniach, więc może nie warto.
No bo może nie warto ryzykować. Czekaj. To wrzucę, a tutaj wezmę sobie to. Dobra, Janiel, chodź, chodź to solo. Frajerze.
Nie, nie tędy.
Dobra, tu jest jakieś wyjście do góry, którym ja się nie wespnę.
Aha, zajebiście długa droga w dół, która prowadzi do niczego.
Dobra, to czekaj, to... Dobra, czyli w górę.
Mhm.
Dobra, tu jest zawalony korytarz. Tutaj widzę cegłę. Tu jest Janiel, widzę go.
Dobra. Dawaj. Kurde, że tych, tych drzwi nie można zamykać.
Czyli to jest Janiel, czy jakiś miniboss? Miniboss.
Tutaj jest Melgan.
Aha, to jest ten, który nas porwał.
E, jego prawa ręka, powiedzmy.
Magazyn Janiela, dobra, dostałem. Czekaj, bo on jest zagrowany.
Klucz? A to jest tu. Magazyn Janiela. <clears throat>
No! W końcu pokonałem go.
Hihihi. Ale nadal muszę się stąd jakoś wydostać.
Masz jakiś klucz?
E, klucz do pokoju Roberta. A ty masz klucz do magazynu.
Dobra, tu jest mag... Kurwa, wróciłem strzałę. No przestań mi to robić, no!
O, zajebiście, dostałem jakąś tarczę.
Od...
A, plus cztery obrony, ale minus...
Chłopie, te buty miały coś, jakieś właściwości, które wziąłeś.
Co?
One miały chyba ochronę pięć.
Nie. W sensie tak, ale mam ta, dwie takie, czekaj, masz. Dobra, musimy się wrócić w takim razie tam do początku, gdzie był Robert.
No.
Pro... Nie, dobra, w sumie. Chyba wiem, gdzie to.
A dobra, faktycznie. Po co to było? Po prostu po co?
For lulz.
O, mamy jakiegoś gościa.
Żywa dusza. Nie jesteś od Janiela, prawda?
Akurat tak się składa, że chwilę temu go pokonałem.
Twierdzisz, że zabiłeś Janiela. Borys, ten koleś ma naprawdę niezłe poczucie humoru.
Mówię prawdę, ten miał przy sobie tę kartkę.
Pokaż. Hmm, może faktycznie mówisz prawdę.
Wiesz, co tam jest napisane?
Jest źle.
Co jest źle?
Twój ryj, znaczy Janiel, on nie był sam.
<laughs> Co masz na myśli?
Słyszałeś kiedyś o Torianie?
To miasto obiło mi się kiedyś o uszy.
Tak. Niegdyś ludzie przybywali do pobliskiego sanktuarium, aby złożyć bo- hołd bogini wiatrów. Ale teraz wszystko się zmieniło. Na kartce jest napisane o ataku, ataku na sanktuarium i zamordowaniu bogini przez siły Naser.
Nese? Ciekawe, skąd Janiel miał tą kartkę.
Tego nie wiem. A w Torianie teraz panuje zaraza. Pewnie przez to, że bogini nie żyje.
Zabierzesz mnie tam?
Ja nie, ale jak się pospieszysz, może złapiesz statek, który za- zacumował tu w przystani. Przywieźli Janielowi jakieś pudła i skrzynie. Mieli płynąć do Toriany.
Gdzie jest ta przystań?
Widzisz te drzwi? Za nim jest, za nimi jest jaskinia. Skręć w lewo i wyjdziesz na przystań. Eee, goddammit, moje oczy.
To co, ty też chcesz sprawdzić? No skurna!
Hi, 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 ale śmieszne. Uhu. Słaby jesteś, nie złapiesz mnie. Lol, frajer, hi, hi, hi. X D, X D, X D. Ups.
O, on przeżył.
Lol, X D, tu jest jaskinia.
No, co?
Dzień dobry, panie Borysie.
Co za gówno? W końcu świeże powietrze, mam już dość towarzystwa tego chu...
<laughs> Uczy się o najlepszych. Dobra, idź na ten statek.
To jest tu jeszcze jakaś wieża. O, jak miło. Znalazłem łuk. Słuchaj, jak to są ci źli, to nie powinni nas teoretycznie zabić?
Jak co? Jak nie, nie są ci źli, czemu?
Bo jak przywieźli towary Janielowi.
No to twojejku, Janiel sobie kupował jakieś towary i oni mu je przywieźli. Śmiałbym się, jakby nie było wyjścia.
Nie, byśmy wtedy zhakowali mapę. Haha.
Prawda.
No!
Ha. <laughs> Ha, ha, ha.
Co, frajer?
Kim jesteś? Nie wyglądasz na, y, na ludzi Daniela.
To Daniela. Bo nie jestem jego człowiekiem.
Kurwa, nie to!
Mam prośbę, moglibyście mnie podrzucić do Toriany?
Tak się właśnie składa, że akurat tam płyniemy, to znaczy do portu. Toriana jest kawałek drogi stamtąd.
Wspaniale, kiedy możecie odpłynąć?
Już zaraz, właśnie skończyliśmy ładowanie skrzyni na pokład.
Dobra, spotkamy się na pokładzie.
Okej, mieliśmy zajebisty sen, zajebista wizja.
Byliśmy w kosmosie, to nie był sen! Nie powiesz mi, że to był sen.
<laughs> To była przepowiednia.
Okej, wstawaj, już dopłynęliśmy.
Czemu ja, mu czemu ja mówię jedno, ty mówisz drugie?
Zawsze gadam zielone, a ty zawsze żółte, okej?
Aha.
Czytaj.
Okay. Już dopłynęliśmy, chyba mi się przysnęło. Dobra, lepiej już pójdę. Robert mówił coś o jakiejś zarazie. <laughs>
<laughs> Jak, jakaś tam zaraza.
Ja jestem naprawdę... Jestem naprawdę genialnym aktorem dubbingowym, kurna.
Oj tam, oj. Oj tam, oj tam, jakaś od razu czarna śmierć. A nie, sorry, ty masz...
Przesadzają!
Nie, sorry, ty masz kanał P G ten trzynaście, nie możesz mieć nic o śmierci, ani o czarnej śmierci, ani o białej śmierci, tym bardziej.
No mów!
Witaj, podróżniku, możesz mi pomóc?
W czym?
Niedawno szczury zalęgły się pod, mi pod pokładem. Szczury! Gryzą wszystko, coś, co tam włożę. Mam już dość. Próbowałem już trutki na szkodniki, ale nie działała.
No dobra, pomogę ci.
Hmm. Wyjątkowo nie zwarzywiłem ja, tylko mój głos. Fuck. Nie chcę wiedzieć, co on tam wkładał, ale okej.
O, rybiki. Ech, miałem coś <laughs> powiedzieć, ale uświadomiłem sobie, że w tym kontekście mogłoby to, mogłoby to zabrzmieć jeszcze gorzej.
Okay. P G trzynaście! P G trzynaście! P G trzynaście!
Nawet nie... Wróciłem, zabiłem szczury.
Dzięki wielkie, oto nagroda.
Ja na złota moneta. Kurna, gość, ce gość ceni sobie te szczury.
Jedna złota moneta, kurde, gościuwa się ceni.
Cześć. Handlarz, o motko, co możemy... A tutaj, dobra, tutaj ryby. Tutaj coś.
<clears throat> Nie dotykaj. <laughs> To też mam dubbingować?
A co ty chcesz tutaj dubbingować?
Pojawiło się nie dotykać, tak?
A.
Lol. Dobra, pewnie tam jest Toriana. Fajna przystań portowa. <clears throat>
No, przyjemna rzecz.
Lol. W, coś w wodzie jest.
Wodorosty.
LOL.
No to jest jeden trzynaście, no czego ci się spodziewał?
W sumie trzynastki też spoko. <coughs> Dobra.
P G trzynaście!
No właśnie! Krwawa Mary. Mary postawicie z powrotem na... Ej, jak dziecko. Ej, masz trochę ten? Masz yy, srebrne? Dawaj. Co tu jest generalnie browar? Dawaj. Dawaj monety. Nie, dawaj, dawaj. Ja się muszę napić. Dawaj.
Masz.
Dobra, co chcesz? Bo jest rum i krwawa Mary. Ej, potrzebuję więcej, dawaj, no co ty mi dajesz? Więcej srebrnych.
No nie mam więcej, mam tylko złote.
Dobra, to idę rozmienić na srebrne, bo na pewno tu jest sprzedawca. Jak nie ma tu sprzedawcy, jak ja stąd nie pójdę bez rumu.
Prze...
Kordelas, ej, kurde. Przy okazji swoją drogą, Kordelas spoko rzecz.
O, akurat mnie stać. Tylko...
Ej, nie mają sprzedawcy, nie mają ten, jubil, nie mają gościa, który... O ja pierdzielę.
Rozmienia.
Tak. Ej, nie, nie kupię. O, dobra. Mam nadzieję, że wieś tu będzie.
Nie kupi browara.
Kurde, no mój bro. Ja, nie, nie. To się, no dobra.
Nie, wiesz co, znaczy to będzie kordelas gdzieś po drodze, bo tak to...
Co już go kupiłem, ale...
Znaczy wszystko co mamy, mamy zdobyczne, więc wnioskuję, że po drodze pewnie coś się znajdzie.
Pewnie tak. Dlatego ja chciałem sobie kupić właśnie browarka, no ale trudno. Ja w sumie zastrzegam sobie to, że w rzeczywistości jestem abstynentem.
Ale ja w rzeczywistości nie jestem abstynentem, mimo że nie mam takiego pociągu. To by wyjaśniał, dlaczego on jest taki podjarany alkoholem, a ja nie.
Dlatego... To prawda, to prawda. Totalnie to wyjaśniam. Ej, poszedłeś już do Toriany?
No, tak.
Okej, dobra, to idę. Tylko że ja mam jedną rybkę, więc będę szedł powoli.
Niech zgadnę, Toriana została wypita całkowicie. I krążą tam teraz martwe zwłoki. Znaczy żywe zwłoki.
<clears throat> Do, dokładnie, dokładnie tak. No sto procent.
O, tu jest jakaś ścieżka znowu.
Na oko do jakiejś farmy.
E, dobra, tutaj jest jeszcze jakieś zejście na bok.
Oczywiście zawsze skoki w bok, ja pierdzielę.
Oj, tam marudzisz. Fajnie wygląda ten Kordelas.
Toriana. <clears throat> Arrrr!
E, Grota Królowej Pająków.
Grota królowej pająków. Potrzebny klucz.
Hmm, w sumie tutaj mogę bez skrępowania rabować, bo nikogo nie ma.
No, pusto.
Jak w twojej głowie, hehe.
Chata, potrzebny klucz.
Matko, jakie te domy są kurna wielkie.
That's what she said. Opuszczony dom, potrzebny klucz. Kurde, to jest dużo domów opuszczonych, które mają, są zamknięte na klucz.
<laughs> Stwierdzili, że jak są chorzy, to nie wiem, przed śmiercią zamkną.
To mogło tak wyglądać i wiesz. Trochę dziwnie, że z tego żartujesz. Gdzie jesteś?
Przeszukuję domy.
Bar, biblioteka. Bar, dawaj, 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 dawaj. Tutaj też nikogo nie ma.
Po tym właśnie poznacie abstynenta. Jest tak napalony alkohol, jakby nic w życiu innego nie mógł, jakby właśnie nie pił od trzech dni.
W rzeczywistości nie, ale chcę się napić tutaj tu tylko.
Co to był za szczek?
Przestraszyłeś mnie? Nie wiem. Biblioteka.
No czy tu naprawdę nic nie ma? Halo! Chociaż jacyś wrogowie, no! Come on!
Ludzie! Halo!
Chłopcy na posyłki przybyli. Możecie im zlecić wszystko, dosłownie.
Proszę, nie używaj przy mnie terminu.
Co?
Nic. Tu cię jeszcze nie było. O, i skrzynka. Pusta skrzynka. <clears throat> Dobra, chodź przed, przed bar. Są ludzie.
Gdzie?
Tam, widzę.
Czekaj, gdzie, bo...
Strażnicy. Wyjdź przed bar. Jesteś przed barem?
No idę, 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 idę. Gdzie?
Pa tam.
No faktycznie.
Są ludzie. A jak są ludzie, to nieważne. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Kolejne domy.
No właśnie, ja miałem tak zaproponować, bo mamy dosyć długą sesję nagraniową. Dotarliśmy właśnie do miasta, jest w miarę taki moment, w którym napięcie lekko opada, więc proponuję, żeby zakończyć, bo jestem już z deka zmęczony.
O, są ludzie!
A Z kurna!
A wie...
Zatrzymaj się!
Znaczy, mów... mówiłeś coś?
Tak.
O kurde, dobra. Nie no, dobra, możemy zrobić przerwę, jeśli chcesz. Taką tygodniową.
No, to też w tej sesji nagraniowej to by było na tyle. Widzimy się w kolejnych...
Cześć, gdzie jesteś?
W kolejnych...
Stop, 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 stop. Wita, widzimy się w kolejnym drugim odcinku, tak? <laughs>
Tak, widzimy się w kolejnym materiale z tej jakże wspaniałej mapy. Nie wiem, który to będzie materiał, muszę to będę się jakoś pociąć, ja mam jakieś chyba trzy godziny materiału.
Raczej tak. <laughs> Chyba tak.
Więc widzimy się w kolejnych przygodach w Mrocznej Klątwy.
Troszeczkę przespaliśmy robienie. Pa, pa!
Pa, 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 pa.
Arr!